Wracamy. Jak to domyślacie się, portal czy ten, czy teleport?
Ten punkt nawigacyjny. Ten duży, kamienny.
Dobra. Czarny moczarta.
Przed
Ogólnie, jak się domyślacie, to nagranie jest zaraz przed, po tamtym, jak Dodoś wrócił.
Doszło do dziwnego incydentu z mój laptop. Chyba że przerolowało świat, jak gdzieś wyszedłem z gry. Nie, nie wierzę w to.
Co?
No nie pierdol, że zrolowało świat, kiedy wyszedłem z gry.
Nie zrolowało świata, jak wyszłeś z gry. Tylko tam niżej, jak ścieżka jest.
Kurwa, to jeszcze nie. Yeah.
No bo nie, no bo to musiał, ja też bym wyjść z gry.
Przejście dalej, nieważne. Nieważne. Ale to ogólnie tak na górze, do góry będzie.
Czy tam do góry jednak.
I...
Bo tu na dole jest jama. Level poziom pierwszy.
Nie, to nie jest to, czego my szukamy teraz. My szukamy... O, tu jest przejście, gdzie jestem ja teraz.
A w jamie... A może to jest dodatkowy log jama, halo. Tak odpuścisz, tak?
Ta.
Zapraszam do mnie.
Już idę, szefie.
Przy okazji mi się stamina odnowi. Już myślałem, kurwa, że zbijesz coś, jakieś moby.
Biegnę! No Jezu, sorry, ziewnąłem teraz, ale... O Boże, tak, nie wyspany.
Trzeba było nockę napierdalać.
Ale ja się... No dobra, no... Zamknij mordę, tak nie było.
<laughs> Gruby cię sprzedał.
Udowodnij. Sam się kurwa sprzedał. O, kogoś sobie na Oligę pisał. Co jest kurwa?
O, skończyła mi się kapliczka i lipa jest.
Muszę wrócić do używania potek na mana. To było tak fajnie.
Coś miałem powiedzieć. A, ogólnie grałem w tego Legends of Bamboo już i o, o. Ciężkawe.
Mówisz, że Legend of Bamboo wyjebało cię w dupę?
Ciężkawe to jest.
To jest od twórca Isaaca, to czego się spodziewałeś?
No wiem, od Edmunda, no ale bez przesady. Nie mam jeszcze jednej gry tak to w sumie.
Jakiej ci brakuje?
Coś tam o Giszu.
Krzysztof Igisz? The Game?
Dokładnie.
<laughs>
Nie pamiętam, to jest jakaś taka mniejsza, jeszcze mniej znana gra niż Bambo.
A Bambo, nie wiem, Bambo jest mało znaną grą?
No tak do Isaaca porównując.
Nie no dobra, porównując do Isaaca to...
Nie mówię, że jest jakiś nierozpoznawalny, no ale...
W sumie porównując do Isaaca to dużo gier jest bardzo...
No Isaac to już jest legendarny.
Czyli czy przeciwnicy się w lód rozsypują, jak ich one-shotują.
Ta.
Tu nic nie ma, dobra, kółko, to idziemy dalej.
Który masz level w ogóle?
11.
No.
Ty też?
Nie, ja mam 12.
O, teraz działa jak chcę. Dobra. Zminimalizowałem typy strzału. Tylko lodowe chwilowo.
Kurwa, ty już jest no, no.
Ale złej identyfikacji zajęło. Słyszałem, że książki nie można, nie?
Mam jeszcze. Ale się zastanawiam, czy jej nie wyjemy.
Potrzebuję mana.
Ja mam poziom drugi. Słyszę, że już mordujesz tam grupy.
Oj tam, oj tam. Nie jakoś duże, ja nie mam dużych AOE.
Nie mam żadnych. O, tu jest mniejsza mikstura many. Ogólnie to była cała jaskinia.
No dużo nie było, no nikt się nie spodziewał, żeby było dużo.
Ale exp to exp.
Dokładnie, dlatego dla każdego fana Gothica liczy się nawet jebany jeden żuczek. No dobrze, że żuczek.
A, strzelanie z łuku w Gothicu.
Co no, później je naprawili, no ale nikt nie przewidywał, że ktoś tam gra gdzieś ograć jako łucznik. To jest jebane jakieś zboczenie ze Skyrima, że chcesz w ogóle być łucznikiem, jak na moje.
Ja uważam, że łukiem fajnie się gra, jak jest fajnie zrobiony. Na przykład w Diablo łuki są fajne. Chociaż później się z tych łuków przenieśli wieże. Się przenieśli na tych łowców demonów.
No, mam przygodę z taką jedną śmieszną postacią w Immortalu. Ja, granie, łowca demonów, za dużo sezonów.
Bo widzisz, w dwójce na przykład nie było czegoś takiego jak łowcy demonów, po prostu masz łuk zwykły.
Czy mówisz, że tu jest przejście, to?
Niżej to. Dosłownie tutaj. Wchodzimy na nowy obszar.
Fajnie się biegło. Bieganie jest takie fajne. W sumie muszę kamerę ustawię inaczej. No, nie, to raz, dwa. Taki obraz.
I to jest klasztor, do którego idziemy.
A więc to tu Andariel dokonała swoich niegodziwych czynów.
Szczerze to nie wiem, czy jeszcze cokolwiek jest po bokach. Nie pamiętam.
Nowa czy buty?
Jakby co punkt nawigacyjny wystaje.
Dobra, bo ja sobie umiejętność rozdawałem. No to co, do obozowiska wracam. Skoro jest punkt.
Po co?
No sprzedać, skoro stoimy przy punkcie i tak.
No w sumie, no dobra. O Boże, coś piotr.
Szybka identyfikacja przedmiotów. Wypierdolenie wszystkich potek do skrytki.
Oj tam, oj tam. Skrytki od razu. Po co mi skrytki, człowieku? Kurwa, no tak.
Co?
Co kurwa jeszcze? No okej, to sobie zostawię na później, to zostawię, to zostawię. Muszę iść do tego skurwysa czarodzieja. To jest kurwa Kain. Zielo, no tak.
Dobry wieczór.
A ty czy coś masz? Gówno. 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 I gówno.
To jeszcze 3 punkty nawigacyjne nam zostały.
No, to jest końcówka ogólnie tego. O kurwa, po zaktualizowaniu sterowników zmieniło mi ustawienia na maksymalne.
Mówisz?
Ja nie ryzykuję.
To się nagrywa, nagrywa się, dobra.
No co no? Nagrywanie Diablo, o co? Pewnie czy ktokolwiek będzie oglądał, kurwa, w sumie.
<laughs> Nie wiem. Myślisz, że ja nagrywam filmy z myślą, że ktoś coś będzie oglądał?
No. No nie. No co, no ale horrory w Robloxie chwilowo oddają najbardziej, co?
No, no nie wiem, no nie wiem. No ten Elmyra, nie wiem, czy oddała.
No ten horror też nie był za dobry, no. Wyświetli mi się proponowanych, ale nigdy chyba więcej. Nie wiem, dziwna ta fabuła była, chuj wie co tam chodziło, coś.
Tam była fabuła? <laughs>
Dziwna kurwa strasznie.
Niby czytane, że te kartki były, ale...
Nie, chwilowo jedyny horror, który nie zawiódł nikogo oczekiwań, to jest Intruder, mapa numer 4, numer 4? 3, 4.
Ta 4, bo to było... Nie, jedyny horror, który nie zawiódł oczekiwań nikogo, to było... A, bo to szkielety napalają z tej strony.
Też nie mogę powiedzieć, żeby ta FNAFy to zawiodła kogokolwiek oczekiwaniem. Ej, byliśmy w mieście, co nie? Ja nie naprawiłem żadnego mojego przedmiotu, zdałem sobie sprawę, że wszystko mam na wyniszczeniu, tak.
Dlatego
Teraz dopiero ogarnąłem.
ja pierwsze co robię, to idę do kowala naprawiać przy każdym wizycie w mieście.
Teraz dopiero ogarnąłem, że się wyświetla w prawym górnym rogu to.
Co w prawym górnym rogu się wyświetla?
Że to się zaraz rozjebie. Tego nie zobaczyłeś jeszcze, więc...
Nie zobaczyłem, bo pilnuję, żeby mi się nie rozjebało.
No po chuj. Już tak jest śmieszniej. <laughs> I teraz.
No czy jest śmieszniej, to nie wiem, ale... Pewno jest więcej emocji, jak na środku walki nagle kurwa rozjebie ci się item.
Ja na singlu tak miałem, że jak grałem tym barbarzyńcą pierdolonym, to mi się rozjebała broń jedna. Ja miałem, wiesz, to jest dwutoporowy barbarzyńca i... Jedyny spell, którym bije obrażenia, to jest, że bije nim obrażenia, bo ma, że bije albo dwie jednostki naraz, albo... No albo właśnie albo jest. Albo walę dwa razy obrażenia temu samemu typowi. Czyli to mnożymy razy 4 obrażenia broni. To jest kurwa dużo.
Zwiększyłem im odporności. Powinni szybciej... O, i od razu widać, jakoś szybciej płynęli.
Nie mam swoich identyfikacji na miejscu, przesadził broń.
Mam 13.
Chcesz mi to sprawdzić? I co? O! O, i to jest dobra szpada. 35 pancerza, szybkości odzyskiwania równowagi. A ja mam lepszą osobę, dobra.
Ty, mam dla ciebie buty fajne. Wiem, że ci się spodobają.
Inaczej, i tak są lepsze niż moje w tym momencie, więc...
Ty, bo kowal tu jest.
No i chuj.
A, on biegnie za mną. To była najgorsza jego życiowa decyzja.
Siostry ucieszą się, gdy im to zwrócę.
No teraz do miasta.
Ta. Ty! Wiesz, że możesz go atakować? Możesz go jako broń ten młot?
Chuj, miałem to robić. Ten chyba nie jest zbyt dobry. To do kowala jakby to.
Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa. Teraz mogę nasycić jeden z twoich przedmiotów magiczną mocą.
Nasycenie. Mówi, że może nasycić. Ty kurwa, bo nie mogę z nim pogadać.
Ty, coś się rozjebało. I nie mogę nic odpalić. Drużyna, tab. O, dobra. Działa już. Czyli ono może nasycać zwykłe przedmioty.
To musi być szary.
Szary musi być. Nie może być biały.
Nie może być... Nie może... Kurwa, no. Znaczy biały w sensie, nie szary. No, nie może być po prostu niebieski, o. Nie, to jest szary, bez kitu. Ja się zrobię to złoty.
Ty, co? O kurwa, ale mi rękawice nasyciła. Zajebiste.
Ja sobie wziąłem i miecz zrobiłem. Najgorsze jest to, że już nie możemy nasycać ludzie, nie wiedzieć czemu.
Bo ona powiedziała, że raz może nasycić.
Kurwa, no. O. Nie, czekaj. A, to tak, to on. I teraz tylko idziemy po siedlisko Andariel w katakumbach. Musimy zajebać.
To oczywiste, że naszym wrogiem jest demoniczna królowa
To czek. Teraz dialog musi sobie przelecieć. Dla widzów.
A, to ja chcę zobaczyć, to ja muszę coś sprawdzić w opcjach jeszcze graficznych.
Andariel, która przeciągnęła członkinię zakonu na złą stronę i zbezcześciła ich klasztor.
To akurat będzie.
To nie wróży nam nic dobrego. W starych pismach Horadrimów jest napisane, że Andariel i inne pomniejsze zła pokonały Diablo, Mefista i Baala, a potem wygnały ich z piekła, skazując na banicję w świecie śmiertelników. Zanim zamknięto ich w kamieniach dusz, trzej diabelscy bracia wyrządzili ludziom wiele złego. Obecność Andariel może oznaczać, że siły nieczyste znowu sprzymierzyły się z Diablo i jego braćmi. Jeśli to prawda, to grozi nam wielkie niebezpieczeństwo. Musisz się
Dobra. Już wszystko było, to teraz do klasztoru wracamy, tak?
Tak jest, jeszcze jest ten klasztor. Ale to jest mój portal.
A twoim portalem to?
Jako szary jak coś. I teraz musimy znaleźć tutaj przejście dalej. No nie, no gdzieś tam było. Jeszcze czego nie widzieliśmy chyba.
Tak. No nie widzieliśmy. Chyba tu będzie.
Bo chciałem powiedzieć, że Kowal, znaczy, to jest taki rozczarowywujący przeciwnik, nie?
Co za koszmarne tortury musiały się tu odbywać.
No, ja liczyłem, że jako, że...
Bo dosłownie masz w misji, żeby uważać na niego czy coś. On tak idzie na ciebie i nic nie robi.
O, strzały. Zajebiście. No tą resztkę, co została, wyrzucam. No, wyjątkowo to ja spaliłem skrzynkę.
No to jest po prostu pułapka.
Co to za jakiś portal? No taki kurwa koło. A nie, to jest jakaś kurwa. To wygląda jak portal na pierwszy rzut oka, kurwa, to w czym stoisz w sumie.
Nawet jest to jest.
A to jest jakieś kurwa narzędzie tortur albo chuj wie co.
Nie wiem, coś do Diablo nawet może być jak na myśli.
O, doskonale. Stój w przejściu, ja będę strzelał za siebie.
Kamienną skórę ma.
O, łuk jakiś myśliwski. Useless. Tak, ogólnie widzowie pomiędzy nagraniami opracowałem, że scrollem też można przesuwać, kurwa, spele. O, tu jest ten. Elita.
Dobra, to walimy.
A, bo tu szkielety cały czas nawalają.
Gdzieś tutaj będzie przejście, ta tu jest osobne przejście.
Masz tam przejście, to idę. Ta, to nie było portalu na więzieniu 1?
Powinno być.
No to...
Powinien być gdzieś tam portal.
To ja idę sprawdzić, bo to jest jeszcze jedna odnoga. O, tu jakaś elitka stoi. Halo, Duduś, proszę powiedz, że nie wywaliło cię.
Brakuje many.